Witam Was bardzo serdecznie, jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest 28 dzień listopada, to jest sobota, wy macie weekend, a ja nie. Dobra, linki w opisie, zapraszam, look to the description below. Pierwszy do mojej grupy na YouTubie, jest ona fajna, są tam dobrzy, szybcy administratorzy, zachęcam. Drugi, to jest link do mojego kanału, jest on związany z grami, let's playami, zachęcam do oglądania, lajkowania, komentowania. Trzeci to jest link do filmu konkursowego. Konkurs, tutaj zachęcam, przepraszam, do oglądania, znaczy oglądania i udziału w konkursie, bo konkurs będzie jeszcze trwał do 13 dnia grudnia. No oczywiście możecie zalajkować, to się nic nie stanie. Dobra, dzisiaj temat troszeczkę tak jak wczoraj, nie powiedziałem wczoraj, dlatego mówię to dzisiaj, że uwaga, w linkach w opisie także się pojawi odnośnik do filmu. Wczoraj się pojawił link do tego filmiku o gwiazdach, o gwiazdkach, a dzisiaj się pojawi link do filmu YouTube kontra TV. Zachęcam do oglądnięcia i takie troszeczkę porównanie dzisiaj kontra kiedyś. Zacznijmy od tego, że wtedy powiedziałem, że telewizja się kończy i że YouTube będzie przyszłością i w przyszłości będą tylko ludzie oglądać YouTube'a. Jak bardzo się myliłem, dopiero sobie uświadomiłem bardzo niedawno, kiedy sobie tak przemyślałem, jakie są zmiany na YouTubie przez ten okres, znaczy nie pomyślałem związane z tamtym starym filmem, tylko pomyślałem sobie, co się zmieniło w telewizji, a co się zmieniło w YouTubie. I tak sobie stwierdziłem, że aktualnie bardzo telewizja poszła in plus, a YouTube in minus. Już tłumaczę, jak to się stało. To jest ten okres kilku lat, bo to już kilka lat. W telewizji się pojawiły bardzo fajne seriale, bardzo fajne rzeczy. Przykładowo pojawił się VOD. No jest to coś takiego, taka telewizja internetowa, gdzie w każdej chwili możesz oglądać ulubione twoje seriale, programy i filmy. I oczywiście to tutaj można podkreślić, że jest wiele takich filmów które można oglądać właśnie także w internecie, no ale większość jest ich na VOD. Oczywiście z tego, co mi jest jeszcze wiadomo, jak ostatnio oglądałem, jest to opcja darmowa, nie tak jak Netflix czy Google, znaczy nie Google, tylko Disney+. Zawsze mi się myli. I tutaj można podkreślić można tylko tyle. Zarówno Netflix, jak i Disney Plus są fajnymi opcjami także na komputer, na smartfon i możecie sobie to wziąć taką subskrypcję i możecie mieć potąd filmów. Na przykład na Netflixie aktualnie oglądam Modyfikowany Węgiel, który jest super serialem. O tym mówiłem kilka, co jest Ryców wstecz i tutaj mogę podkreślić tylko tyle. To się na tyle zmieniło, że w zasadzie nie ma tutaj żadnych konkretnych powodów, żeby mówić, że to jest słabe i że tego nie warto oglądać. Natomiast YouTube zrobił kilka błędów przez ten okres, na przykład płatny YouTube, YouTube Premium, YouTube Kids, no dużo jest rzeczy, za które trzeba zapłacić. Oczywiście cały czas YouTube przewyższa telewizję tym, że swoje ulubione rzeczy możesz oglądać kiedy tylko chcesz i zawsze jak chcesz. No ale telewizja też zrobiła to samo, czyli zrobiła VOD. No oczywiście jeżeli chcesz oglądnąć coś konkretnie w dniu premiery, no to musisz się wpisać w okienko czasowe. No, tak samo także jest z streamami na YouTubie, że jeżeli chcesz oglądać streama w dniu jego publikacji, no to musisz się także w okienko czasowe wpisać. No i tutaj w zależności od streamera. Tutaj streamer może to potem publikować po raz drugi, bo nie każdy streamer, znaczy youtuber swojego streama potem może wystawić jako publiczny, bo może być tak, że stream mu nie wyszedł, no i stwierdził, ej, w zasadzie zróbmy tak, że będą to tylko oglądać ci, którzy byli wierni i oglądali to w dniu premiery. Przykładowo zrobić jakiś konkurs tylko dla tych, co oglądają streama. No i co, nie oglądniesz, bo miałeś pracę, miałeś jakieś zadanie bojowe i no po prostu tak jak telewizja. Dużo jest takich rzeczy, które właśnie zmieniło się in minus na YouTubie. Tutaj wręcz można powiedzieć jedną rzecz. YouTube się stał bardzo, bardzo takim mocnym propagatorską tubą. I oczywiście telewizja od dawien dawna jest tubą propagatorów i nieważne jaki rząd jest, to jest tubą w zależności od tego też jakie programy oglądamy. Jak oglądamy TVN, to jest to bardziej liberalna tuba. Jak oglądamy TVP, to jest bardziej konserwatywna i pisowa tuba. I jak to... Tak, muszę sobie poprawiać rękę. <clears throat> I tutaj wręcz można podkreślić, że to było od dawien dawna. I nieważne kto rządził, zawsze tak było. I nikt mi nie udowodni, że w czasach panowania PO to telewizja polska nie była tubą PO, bo tak było. Dobra, i tak tutaj wręcz można stwierdzić, że no YouTube się stał tą tubą niesamowicie. Promowane są rzeczy, które dla wielu z nas są takie niewytłumaczalne. Bardzo promowane są treści związane z COVID-em, z zachorowalnością na COVID, na to, jak sobie możemy radzić z tym COVID-em. Są bardzo promowane rzeczy, za które zapłacisz, bo możesz po prostu sam siebie promować na YouTubie. Oczywiście, jeżeli masz wystarczająco dużo kasy, to twoje filmy są promowane, twoje rzeczy są wyświetlane. I musisz mieć pieniądze, żeby być promowany. Jak będziesz promowany, będziesz oglądany. Jak będziesz oglądany, no to będziesz miał pieniądze. I to takie koło się robi na YouTubie. Kiedyś było tak, że cokolwiek wstawiłeś, to albo się robiło popularne, albo nie. A teraz możesz za tą popularność zapłacić. Czyli można powiedzieć, że takie EA DLC. Jak chcesz wygrać, no to zapłać pieniądze. I to jest bardzo złe. To jest niesamowicie okropne, ale i tak porównując poziom telewizji i poziom YouTube'a, to i tak ta odległość od nich się zmniejszyła. Bo kiedyś naprawdę YouTube był lata świetne od telewizji i niesamowity był YouTube i można było niesamowite rzeczy robić na YouTubie, które na przykład dzisiaj by były nie do pomyślenia, które dzisiaj by były nielegalne i illegal, dlatego wielu youtuberów starszej daty zrezygnowało z YouTube'a właśnie przez to, że ograniczenie możliwości po pierwsze, a po drugie także jeżeli nie mówisz tak jak my, no to c'est la vie i w zasadzie cię nie ma. I oczywiście tutaj wręcz można podkreślić, że że to wszystko jest robione dla naszego dobra, ale my chyba dobrze wiemy, co jest dla nas dobre. I oczywiście tutaj możemy podkreślić, dlaczego to jest takie popularne. Ponieważ to jest promowane. To często jest tak, że to my nie musimy nawet tego lubić, tylko po prostu jest to promowane przez YouTube, przez to jest oglądane przez wiele ludzi i przez to jest popularne. Łatwe, łatwe. Dobra, to by było na tyle. Oglądnijcie sobie starego vloga i nie bądź fajka, zostaw lajka, nie bądź huba, zostaw suba i komentujcie, subskrybujcie, czerwony, biały guzik na czerwonym tle, na kanale i pod tym filmem też kciuki w górę, a ja wam wszystkim bez żadnego wyjątku mówię szczere i wyjątkowo dzisiaj, no, retro. Hej!